Ej, pany, pamiętajcie, ej, to sobie mówiliśmy. Ej, mamy coś tam do udowodnienia, niektórzy sobie, niektórzy komuś. Te boisko wcale nie jest jakiś tam fatum i tak dalej, nie trzeba o tym myśleć. Wystarczy, że będziemy grali to, co umiemy grać, a wiem, że umiemy grać i będzie okej. Pamiętajcie, co sobie mówiliśmy, bez tych pojedynków jeden na jeden przegrywania, bez tych prostopadłych, jak nie idzie, to asekuracja, to jest dzisiaj najważniejsze, panowie. A uda się ich ukłócić, skontro- skontrować. Dawaj, pany, chodźcie, zapierdalamy jeden za drugiego, słyszycie? Dawaj, pany. Do wygramy! Jedziemy!
Kanu nie pokona nawet słynna Barcelona.